Life is a bitch, but I bet I get that bitch wet. We've been going hard for too long. Can't get enough, what is you on? Really ain't.
Siemano, z tej strony Vipos. Dzisiaj przychodzę do Was z zleceniem na żarcie dla peta. Dużo było pytań, ogólnie łapałem na innych kanałach pod filmami i na forum też były pytania odnośnie zleceń na żarcie dla petów, jak zdobyć i w ogóle, bo najlepszym sposobem jest po prostu wejście na Wikipedię, tutaj Wam pokażę, będziecie mieli akurat ten link w opisie filmu i macie naprawdę wszystkie jakiekolwiek dostępne możliwości zrobienia czy wykonania zlecenia na jedzenie. I my dzisiaj zrobimy sobie najbardziej takie opłacalne i najbardziej takie szybkie, jeżeli chodzi o wykonanie zlecenia, czy też szybkie pozyskanie i dużej ilości tego jedzenia. Więc na początku sobie zrobimy od 40 levela. To jest zlecenie u Akema. Wykonanie zlecenia u Akema polegającego na wybiciu koldów kontrahentów w grani w wąwozie Zakręt. Następnie zabicie arcyłotrów w szałasie w górach koldów. No i tutaj zabijemy też TT, zaraz do tego przyjdziemy. I za wykonanie zlecenia dostajemy 200 jedzenia. Dobrze, a więc zaprowadzę Was, gdzie to jest. Wchodzimy tutaj, wchodzimy do Akema, jak schodzimy na dół. Jak o ile się nie mylę, to Akem chyba był tutaj. Nie, to nie jest Akem. Czyli to jest na dole, bo zawsze się myliłem tutaj albo tutaj, bo tu jest zawsze bara, tu w takim razie jest Akem. To idziemy w tą stronę tutaj. I rozmawiamy z Akemem. Oczywiście musimy mieć wolne zlecenie, bo to jest zlecenie chyba co godzinę można, z tego co pamiętam. Zaraz się przekonamy. No i chciałem zadać ci kilka pytań. Potrzebuję dużej ilości jedzenia, może być nawet żarcie koldów. No i on tutaj, wiesz, mówi nam mniej więcej o co chodzi w ogóle, no to już przed chwilą mówiłem, że te koldy i w ogóle, i łotry. No i się zgadzamy. I twoje zadanie: ubij kolda związkowca i ubij kupca. No i wychodzimy stąd. Idziemy w stronę szałasu najpierw. Tutaj oczywiście mamy napisane na mapie zaznaczone w jakich miejscach, gdzie są te grupki w ogóle. Ale przejdźmy najpierw do tego tutaj szałasu na dole. I to będzie chyba, tak, tutaj będzie trzeba ubić kupca.
Od 40 levela jest to zlecenie. Myślę, że taka trójka oni mają po 3000 HP, więc taki 40 level wątpię, żeby sobie poradził. Więc dobrze by było, jakby była jakaś gildia, czy nie wiem, ktoś, kto wam pomoże w tym, bo to zlecenie tak naprawdę wam by się przydało, jak macie peta z pierwszej klatki, czyli od 50 levela, albo z drugiej klatki od 65, bo wcześniej to opłaca się, bo to jest nawet zarobkowe, ale tak naprawdę czas i zbieranie tego jedzenia co godzinę to jest trochę męczące. No ale jeżeli naprawdę byście się skupili i robili te zlecenia, no to czemu nie, tak? Bo tam chyba, z tego co pamiętam, to jest 300k za 1k żarcia, więc nie mało, a to jest 5 zlecek. Więc co 5 godzin można mieć 300k w kieszeni. No ale robić te zlecenia to już jest trochę męczące. Ale dobra, zrobiliśmy już tutaj kupców. Zejdziemy sobie teraz do jaskini na wąwozie. Idziemy tutaj do góry. Tutaj mi mruga ciągle czat, ale nie będę pokazywał. Dobra, tutaj. To są góry Koldów. I przechodzimy. Ja chyba sobie jeszcze odpocznę, bo tutaj trochę z tym. No, dobra, nieważne. Idziemy prosto przez ten zakręt. I tutaj musicie uważać bardzo, bo tutaj czwórki uruków, czy tam trójki szamanów, tak, szamanów, one akurat atakują, więc jeżeli nie macie tam chyba setnego levela, to będą was atakować. Dobra. No i mamy tutaj swoją czwórkę. Atakujemy ją. Sobie tak zrobimy. Dobra. No jak ubijemy tą grupkę, to oczywiście musimy oddać to zlecenie. Dostajemy wtedy 200 żarcia, wpłacamy je do gildii, ewentualnie możemy to sprzedać, bo ludzie to kupują. To jest ogólnie surowiec, więc bardzo sprzedawalny tak naprawdę, jeżeli chodzi o surowce jakiekolwiek. I następnym zleceniem, którym pójdziemy, to będzie już żarcie bez zlecenia, po prostu to będzie drop, ale do tego przejdziemy zaraz. Już to trochę zespoilerowałem.
Ogólnie szukałem tej rzeczy, tej akurat rzeczy, którą zaraz pokażę wam, jak to wykonać i zrobić, te żarcie. Bo szukałem chyba z 2 czy tam 3 godziny na handlu, żeby to kupić, więc jeżeli o to chodzi, o te zlecenie, co zaraz robimy, to jest dobre, bardzo dobre, bym wręcz powiedział, bo tam kosztuje chyba od 50 do 70k za sztukę. I to jest dobre, to jest naprawdę dobre, bo to nie jest jako zlecenie, tylko to jest po prostu brane jako wymiana. Ale dobra, zaraz do tego przyjdziemy, to już zabiliśmy. No i wykonałem zlecenie. To chyba 25 minut miałem na to zlecenie, z tego co pamiętam. A nie wiem, nie pisze mi tutaj. Musimy tutaj stanąć, mniej więcej w tym, gdzie ja teraz stoję i kliknąć tutaj, bo ta grupka nas atakuje. O, tutaj nam coś spadło. Oj, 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 małe lagi. Puść, dobrze. Okej, dobra, idziemy oddać do tego Akemu. Akem jest tam, gdzie był. Nigdzie się nie zmienia jego lokalizacja. Dobra. A więc wchodzimy do Kemenak, schodzimy na dolny Kemenak, do dolnego Kemek i idziemy do Akema. Tutaj może być bardzo Wam znajome to miejsce, bo tu się wchodzi na ducha zamku, czyli największe ekspisko moim zdaniem od 40 levela, czy tam od 38, jak ma się wyjściówkę. No i momencik, momencik, tylko sprawdzę ten bilans, zaraz, zaraz, coś się tutaj nie... A, dobrze, jest w porządku, witaj, co cię do mnie sprowadza? No i klikamy, wykonałem zlecenie. No i on pisze, że właśnie dobrze się spisałeś, twoja nagroda to 200 jedzenia. No i klikam bywaj. No i sprawdzamy tutaj, musimy odczekać godzinę do następnego zlecenia. Mamy w swoim ekwipunku 200 jedzenia. Możemy to albo wpłacić do gildii, albo możemy to sprzedać, jak już mówiłem. No ale dobra, przechodzimy do następnej kwestii zleceń na jedzenie. Zleceń, wykonanie po prostu jedzenia. No to ja sobie to szybko odpocznę i wytłumaczę wam, co to jest. Korpus Wendigo. On to jest korpus. Jak widzicie, to jest Wendigo i to dropi nie zawsze, ale przeważnie dropi to jest Wendigo, to on respi na właśnie tam na płaskowyżu, na zakręcie i tam w tych okolicach. Z niego nie zawsze dropi ten korpus, ale jak właśnie dropi, to z niego można pozyskać 200 jedzenia. Tak samo jak za zlecenie, tylko że to już nie jest brane jako zlecenie, tylko po prostu jest brane jako wymiana, jak już mówiłem. No i tutaj tego pana możecie już kojarzyć, bo u niego się robi zlecenie na kamień, tylko że u niego się robi zlecenie na kamień. Tutaj potrzebujesz kamień i widzę, że ich tu masz trochę pod dostatkiem. Jeżeli byście chcieli, żebym zrobił też podobny taki jakby, nie wiem, poradnik do wszystkich surowców, jakie są dostępne do wpłacenia do gildii i ogólnie, To piszcie śmiało w komentarzu, ja tam mogę wam pokazywać, jak to się robi. Zlecenie na lampy teraz będę miał w planach wam nagrać, więc jeżeli będzie dużo łapek, to czemu nie? Dobra, teraz mam tak. Podchodzimy do tego Dilega, rozmawiamy z nim i klikamy, mam pytanie i tu właśnie potrzebuję kamień, ale tego akurat nie klikamy i klikamy dalej. Tutaj co chciał, no i zmieli mi na paszę korpus Wendiego. No i ten jeden korpus to 200 wiader paszy. No i klikamy to. No i tutaj macie napisane na czacie, że straciłeś korpus Wendiego, otrzymałeś jedzenie 200. No i jak widzicie, ani zlecenia nam nie wzięła, ani nic, po prostu wymieniliśmy. No i mam 400 jedzenia. Dobra, ja pójdę teraz sobie wpłacić do gildii. Ale przed tym jeszcze pójdziemy na jedno miejsce, w którym chciałem wam pokazać, gdzie jest kolejne zlecenie, które jest jeszcze bardziej opłacalne, ale niestety od 70 chyba levela, jak nie 80, już nie pamiętam dokładnie. Zaraz tutaj sprawdzimy. To jest zlecenie u Berera. I tak, to jest od 70 plus to zlecenie. I to jest zlecenie w garnizonie. Możemy je robić tak samo jak poprzednie zlecenie co godzinę. I dostajemy, ale jednak dostajemy za to zlecenie 350 jedzenia, a nie 200, czyli o 150 więcej. Czyli przeliczając, jesteśmy na dwóch zleceniach już dwa razy tyle do przodu niż za 200. Ale dobrze, zaprowadzę was, gdzie to jest. Tutaj przechodzimy przez wąwóz. Idziemy przez płaski. Tylko niech mi się tu załaduje. Dobra, idziemy przez płaski. Idziemy, idziemy. Tutaj was mogą atakować harpie, ale chyba z tego co pamiętam to od 70 już nie atakują, ale bądźcie czujni lepiej tam. Miejcie full HP i w ogóle. Dobra, tutaj przechodzimy do góry. Tylko te koty przed 80 was mogą łapać. Tutaj jak tego druida złapało, ale ma zablokowane, więc nie mam jak mu pomóc. Ale idziemy dalej, ale ktoś wam to może zawsze skoczyć, te koty. A ewentualnie możecie mieć teleport właśnie do garnizonu i możecie sobie wziąć te zlecenie. Ale my bierzemy od Berera, czyli idziemy tutaj, do tego domku tutaj. Wchodzimy, rozmawiamy z nim i o tym mam nawet jakiś quest. Witaj, szukam jakiejś roboty, co by zdobyć trochę paszy. Klikam, rozmawiamy z nim. A na co ci paszy, przygląd ci, bla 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 bla. No i klikam, jakiej pomocy potrzebujesz. W okolicy kręcą się samotny Lempo i kot górski.
No i tutaj klikamy podejmę się tego zadania, albo jednak nie tym razem. Jednakże ja za godzinę dopiero mogę to zlecenie wziąć. To dopiero za godzinę wam pokażę, jak to mniej więcej wygląda, więc do zobaczenia za godzinę. No i godzina minęła. Tutaj z tym całym zleceniem, oczekiwaniem. Cholera jasna. Znowu się dzieje z oknem. Jakby lagi były. Nie wiem, czy też macie w Chrome takie coś, że jak patrzycie na inną stronę, to na inną kartę, to nagle wam laguje na Chrome Taerna. No ale dobra, pomijając to. Odczekałem tą całą godzinę. Możemy wziąć te zlecenie na jedzenie od Berera. No, tutaj bierzemy. Jakiej pomocy potrzebujesz? Podejmij się tego zadania. No i mamy ubij samotnego lempu i ubij samotnego kota górskiego. Tutaj będziemy mieli na mapie i zadaniach, gdzie oni dokładnie są. Ogólnie mogą być na całej tej mapie, tutaj tej małej, ale u mnie akurat są na dole, więc no. Pójdźmy sobie, zrobimy najpierw, zrobimy sobie na początek kota. Kota sobie na początku zrobimy. Tam chyba Jurugo padło, no niestety, dobra. A to nie, to jest Lempo. To sobie zrobimy kota na początku. Tutaj z petami sobie zrobię. Nagrywa się, nagrywa. Dobra, zrobiłem coś takiego, że tak, tak, albo samo to, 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 to i to. Coś takiego. Nie wiem, czy zdążyłem z urokiem, ale na szczęście we mnie nie poszedł, więc okej. A gdzie jest szpilka? Gdzie jest szpilka? Oj, nie wiem, chyba więcej bym z fangi bił. Zaraz sprawdzimy. Oni nie biją, ten kot nie bije z dystansu, tylko fizyczny urok. No tak, książka jest, ale szpilki nie ma. Ech, no trudno. No chociaż parę dodatkowych wbiło. Dobra, no tutaj ładnie krytyki, ładny damage. No i teraz pewnie da szpilkę, znając moją watachę. O, pewnie chciała. <laughs> Dobra, to tak, kot już padł. Idziemy teraz na Lempo. Lempo jest tutaj, trochę bierzemy resu, bo mam 15%, to bardzo mało. Bierzemy sobie... W sumie jak nie działa mi róg, to po co mam to nosić? Potniemy szybciutko, no i bijemy. Tutaj sobie bierzemy trochę taki inny chodzik. Zrobimy to tak. O, coś dokładnie takiego zrobimy.
No. O, jest szpilka, super, super. Wyśmienicie. Nie ma dotki, nie ma nosa. Ech. Won mi od Twiga. Napiszcie mi jeszcze w komentarzu, czy byście chcieli kontynuację Watachy, bo ja tam miałem jakąś tam małą serię. I tam z Watachą właśnie Fyło chyba ubiłem, Gmo i coś tam chyba jeszcze było, z tego co pamiętam. A i bibliotekarz. No i jakbyście chcieli więcej takich właśnie odcinków z Watachy, to śmiało piszcie. Może Duch Zamku, czemu nie? W sumie nie byłem bardzo dawno na nim. Warto byłoby spróbować, jakby to było. Więc śmiało piszcie w komentarzach. Oczywiście zostawiajcie łapeczki w górę, bo to strasznie motywuje. Dzwoneczek jak subskrybujecie, a nie macie dzwoneczka, to dzwoneczek obowiązkowy. Tak samo komentarzyk dla statystyk. <laughs> Jeżeli się spodobało, no to śmiało. Jeżeli nie, no to cóż, łapka w dół i napiszcie mi, co źle zrobiłem, się następnym razem poprawię. Bo czym więcej łapek w górę, tym większy zasięg i więcej widzów. Dobrze, a więc te zlecenie już skończyliśmy. Dostałem 350 jedzenia. Tak jak pisałem, tak jak mówiłem, dostaniecie jeszcze ten link w opisie z jedzeniem, gdzie można, za ile i w ogóle. Ja pokazałem dzisiaj wam najbardziej opłacalny system robienia tego jedzenia, czy także wymieniania, tak jak były te korpusy. No i mówię wam, opłaca się to sprzedawać, ale też nie trzeba, można to wpłacać na swojego peta. No. W sumie to tyle ode mnie. Tak jak powiedziałem, łapeczka w górę, jeżeli się spodobało, komentarz dla statystyk, ocenić to proszę ładnie. No i możesz udostępnić koledze, koleżance, jeżeli ma peta, a nie wie jak zrobić. Ja następnym razem chyba zrobię lampę dla was, bo tam też były pytania o lampę, więc eteryczną lampę zrobimy. Trzymajcie się, siema. Zapomniałem dodać, że jeszcze w opisie zostawię wam link do grupy na Facebooku, do naszej grupy na Facebooku. Tam przeważnie wszystko informuję. Ostatnio wrzuciłem zdjęcia z lotu, więc jeżeli chcecie mnie zobaczyć, jak wygląda moją mordeczkę, to zapraszam do opisu i do grupy. Każdego dodaję. Siema.
Moja bogini mówi w trzech językach, hala fuck you, largete i degazi delala, więc jak nie kumasz dalej, to przetłumaczę ci, żebyś spierdalał szybko.
Wszystko zmienia się nagle. Trzymam skarby przy boku i chronię przed nimi. Kiedyś tańczyłem z diabłem, teraz sypiam z aniołem. Dziś kocham z bogini. Wszystko zmienia się nagle.